Jak wiecie, już niedługo Mikołajki.
Mamy nadzieję, że byliście grzeczni w tym roku.
Z tej okazji postanowiliśmy zorganizować dla Was mikołajkowy konkurs.
Zasady są proste. Każdy z nas ufundował nagrodę. Jeśli chcecie wygrać którąś z nich, musicie narysować pracę przedstawiającą daną grę w formie świątecznej. Pracę przesyłajcie na mail podany poniżej, koniecznie w formie załącznika J P G. Wszelkie inne formaty czy linki nie będą brane pod uwagę. Każdy uczestnik może złożyć pracę tylko na jedną grę.
Prace przesyłacie od siedemnastego do trzydziestego listopada do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Będziemy je sprawdzać do piątego grudnia, a wyniki otrzymacie już szóstego grudnia o godzinie piętnastej.
Przesyłając zgłoszenie na maila, w tytule wpiszcie konkurs, nazwa gry plus nick z YouTube. Pamiętajcie, że przyjmujemy tylko załączniki, a nie linki i tym podobne.
A teraz trochę o nagrodach. Do wygrania, oczywiście w formie cyfrowej, będą takie tytuły jak Assassin's Creed cztery Black Flag, Battlefield cztery, The Binding of Isaac oraz dodatek Wrath of the Lamb plus Don't Starve jako jeden pakiet, The Walking Dead oraz Batman Arkham Origins.
Jeżeli chcecie wygrać jedną z wymienionych gier, wyślijcie pracę z nią związane na przypisany do niej mail, który podany jest w opisie filmu.
Mamy nadzieję, że weźmiecie udział w naszym konkursie.
Życzymy powodzenia!